Drodzy Państwo, przed nami kolejna prezentacja pod tytułem Standardy techniczne dotyczące silnego uwierzytelniania klienta i wspólnych bezpiecznych standardów komunikacji. Na scenę zapraszam panów Karola Juraszczyka i Michała Synowiec z kancelarii Traple Konarski Podrecki i Wspólnicy.
Dziękuję bardzo. To może ja zacznę. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Karol Juraszczyk. Będę miał przyjemność poprowadzić ten panel z kolegą Michałem Synowcem. Jesteśmy prawnikami w kancelarii Traple Konarski Podrecki i Wspólnicy. Należymy do zespołu FinTech, w ramach którego na co dzień zajmujemy się problematyką związaną z wdrażaniem innowacyjnych rozwiązań technologicznych w sektorze usług finansowych. Tematyka dzisiejszego wystąpienia wskazuje, że mowa o technologicznych rozwiązaniach dotyczących sektora usług płatniczych i na tym chcieliśmy się dzisiaj skupić. Krótko na temat planu wystąpienia. W pierwszej kolejności opowiem o wymogach związanych ze stosowaniem silnego uwierzytelnienia, a więc kto jest zobowiązany do stosowania silnego uwierzytelnienia, w jakich przypadkach i w jaki sposób należy zgodnie z przepisami prawa należy przeprowadzić ten proces. Opowiem również o wyłączeniach obowiązku stosowania SCA. SCA, czyli Strong Customer Authentication, czyli właśnie w skrócie silne uwierzytelnienie użytkownika. Kolega Michał w swojej części skupi się na standardach dotyczących komunikacji oraz otwartych interfejsów pomiędzy dostawcami prowadzącymi rachunki płatnicze, a dostawcami tak zwanych nowych usług płatniczych uregulowanych w dyrektywie PSD2, czyli usługi inicjowania transakcji płatniczej, w skrócie usługa PIS oraz usługi dostępu do informacji o rachunku, czyli usłudze AIS. Michał odniesie się pokrótce do polskiego standardu wypracowanego przez ZBP, czyli Polish API, oraz wybranych inicjatyw na gruncie w innych państwach członkowskich Unii Europejskiej. Ale zacznijmy może od źródeł regulacji w zakresie, który dotyczy omawianej przez nas tematyki. W pierwszej kolejności należy zwrócić uwagę na dyrektywę PSD2, która określiła ogólne ramy i wymogi dotyczące stosowania silnego uwierzytelnienia, jak i standardów komunikacji pomiędzy TPP, czyli dostawcami usługi PIS i AIS, a dostawcami prowadzącymi rachunki. W zakresie szczegółowych rozwiązań dyrektywa PSD2 odsyła nas do regulacyjnych standardów technicznych, czyli rozporządzenia delegowanego Komisji Europejskiej, które szczegółowo określa wymogi właśnie związane ze stosowaniem SCA i standardów komunikacji. Warto zwrócić uwagę, że RTS-y są aktem prawnym bezpośrednio obowiązującym, nie wymagającym implementacji do porządku prawa krajowego, w przeciwieństwie do dyrektywy, która to dyrektywa PSD2 została implementowana do polskiego porządku prawnego w postaci nowelizacji ustawy o usługach płatniczych. No i oczywiście oprócz prawa stanowionego mamy bogate źródło regulacji o charakterze soft law. Tutaj Europejski Urząd Nadzoru Bankowego, czyli EBA, wydaje swoje opinie, stanowiska, korzysta z tak zwanego narzędzia Q&A udostępnianego na stronach internetowych, gdzie na bieżąco publikuje swoje właśnie stanowiska dotyczące praktycznego stosowania tych regulacji. Można zauważyć, że ilość tych regulacji jednoznacznie świadczy o tym, jak duże problemy interpretacyjne i praktyczne ma w praktyce stosowanie wymogów związanych właśnie z SCA czy ze standardami komunikacji. Przechodząc już do tematyki silnego uwierzytelnienia, w pierwszej kolejności należy odpowiedzieć na pytanie, kto jest zobowiązany stosować te wymogi. Zgodnie z artykułem 97 dyrektywy PSD2, odpowiednio artykułem 32i ustawy o usługach płatniczych, podmiotami, które zobowiązane są stosować te wymogi, są dostawcy płatnika, czyli dostawcy na przykład wydający płatnikowi instrumenty płatnicze, dostawcy prowadzący dla płatnika rachunek płatniczy. Oczywiście W procesie stosowania SCA niebagatelna jest również rola dostawców odbiorcy, czyli tak zwanych acquirerów czy agentów rozliczeniowych, którzy również muszą dostosować swoje systemy, swoje bramki płatności, aby przeprowadzenie tej procedury silnego uwierzytelnienia było możliwe zgodnie z wymogami określanymi przez dostawcę płatnika czy na przykład wydawcę karty płatniczej. Konsekwentnie to również dostawca płatnika jest podmiotem uprawnionym do decydowania, czy będzie miało zastosowanie jedno z wyłączeń obowiązku stosowania SCA, o których mowa w regulacyjnych standardach technicznych. Jeśli chodzi o to, kiedy należy stosować silne uwierzytelnienie, pierwszy przypadek to jest sytuacja dostępu do rachunku w trybie online, dostępu realizowanego przez płatnika. Drugi przypadek dotyczy inicjowania transakcji elektronicznej transakcji płatniczej. I tutaj nie ma znaczenia, czy samodzielnie płatnik inicjuje tą transakcję w bezpośrednim kontakcie ze swoim dostawcą, czy też za pośrednictwem dostawcy świadczącego na przykład usługę acquiringu. Jakby w obu przypadkach te wymogi będą miały zastosowanie. Nie będą miały natomiast zastosowania w sytuacji, gdy transakcja inicjowana jest wyłącznie przez odbiorcę, czyli mowa tutaj na przykład o poleceniach zapłaty. Tak. Jeśli chodzi o ostatni przypadek, kiedy wymogi związane ze stosowaniem SCA mają zastosowanie, to jest sytuacja, gdy płatnik dokonuje czynności w trybie zdalnym, która jest obciążona wyższym ryzykiem, czy ryzykiem związanym z możliwością popełnienia oszustwa. Tutaj nie ma zamkniętego katalogu takich czynności, ale należy przykładowo wskazać na zmianę danych użytkownika, zmianę na przykład numeru telefonu służącego do uwierzytelnienia, czy dodanie kolejnej osoby do listy zaufanych odbiorców. Jak należy przeprowadzić silne uwierzytelnienie? Silne uwierzytelnienie powinno być przeprowadzone w ten sposób przy zastosowaniu co najmniej dwóch z trzech elementów należących do kategorii wiedza, posiadanie lub cecha klienta. Jeśli chodzi o wiedzę, czyli coś, co wyłącznie użytkownik wie, no to tutaj mamy do wyboru PIN, hasło, ale również pytania, na które tylko użytkownik zna odpowiedź, albo określoną na przykład sekwencję czynności. EBA wskazała, że tak zwane sweeping path, czyli ścieżka, na przykład powodująca odblokowanie telefonu, może być traktowana jako element wiedzy spełniający wymogi SCA. Jeśli chodzi o posiadanie, czyli coś, co wyłącznie użytkownik posiada, no to tutaj w grę wchodzą zarówno urządzenia, jak i oprogramowanie czy aplikacje mobilne, przy czym to posiadanie musi zostać potwierdzone poprzez generowanie na przykład kodów uwierzytelniających czy kluczy kryptograficznych. W odniesieniu do cechy użytkownika, czyli coś, czym użytkownik jest. Tutaj wchodzimy w cały obszar biometrii, poczynając od odcisków palca, skanu siatkówki oka, ale również EBA wskazywała na takie elementy jak dynamika uderzeń w klawiaturę albo rytm serca, rozpoznawanie głosu i tak dalej. To są te elementy, które zasadniczo mogą być potencjalnie wykorzystane, aby zastosować ten element cechy klienta dla potrzeby silnego uwierzytelnienia. Jednym z problemów takich praktycznych jest na przykład to w tym zakresie, czy dostawca musi przetwarzać wzorzec biometryczny użytkownika, aby spełniać wymogi zastosowania tego kryterium. No my tutaj stoimy na stanowisku, że istnieje bardzo dużo argumentów przemawiających za tym, że nie jest to konieczne, no przy czym jest to na pewno temat na szerszą dyskusję. Krótko na temat wymogów związanych, znaczy wyłączeń przewidzianych w regulacyjnych standardach technicznych, gdzie w przypadku których nie jest konieczne przeprowadzenie silnego uwierzytelnienia. RTS-y przewidują 9 takich wyłączeń, z czego tylko jedno dotyczy dostępu do informacji o rachunku płatniczym. Chodzi o dostęp do salda i transakcji wykonanych w ciągu 90 dni przed ostatnim silnym uwierzytelnieniem, od ostatniego silnego uwierzytelnienia. Z zastrzeżeniem, że gdy dostęp następuje po raz pierwszy albo upłynęło te 90 dni, to należy powtórzyć procedurę SCA. Mamy wyłączenia dla niskokwotowych, zarówno płatności zbliżeniowych, jak i płatności elektronicznych. Tutaj one się tylko różnią w zasadzie stosowanymi progami.
Wyłączone są płatności za transport i parkowanie w samoobsługowych terminalach. Wyłączone są płatności korporacyjne, czyli płatności wykorzystujące protokoły albo procesy udostępniane wyłącznie podmiotom, które nie są konsumentami, przy czym skorzystanie z tego wyłączenia wymaga uzyskania akceptacji KNF-u. Tak, to KNF musi potwierdzić, że nasz system na przykład bankowości korporacyjnej spełnia co najmniej tożsame wymogi bezpieczeństwa jak te określone dyrektywą PSD2. Wyłączenie dla zaufanych odbiorców, czyli podmiotów, które znajdują się na tak zwanych białych listach. Oczywiście wprowadzenie nowego odbiorcy na białą listę wymaga zastosowania SCA. Transakcje cykliczne, czyli transakcje do tego samego odbiorcy opiewające na tą samą kwotę. Przelewy wewnętrzne, które dotyczą transakcji między rachunkami prowadzonymi przez tego samego dostawcę, w których płatnik i odbiorca to ta sama osoba, czyli te obydwa rachunki są prowadzone dla tej samej osoby. Oraz na koniec transakcje o niskim ryzyku, które wymagają spełnienia określonych kryteriów po stronie dostawcy. Wskaźnik oszustw obliczany zgodnie z RTS-ami nie może przekraczać referencyjnego wskaźnika oszustw określonego w RTS-ach. Analiza ryzyka danej transakcji musi wykazać, że nie zachodzą te elementy świadczące o wyższym ryzyku, na przykład lokalizacja płatnika nie może być nietypowa, nie wykryto żadnego niestandardowego zachowania wskazującego na możliwość popełnienia oszustwa, no oraz innych elementów. Należy również pamiętać, że możliwość skorzystania z wyłączenia jest uprawnieniem, a nie obowiązkiem dostawcy, a więc to finalnie to on podejmuje decyzję, czy chce zastosować wyłączenie, no niezależnie od tego, czy zachodzą ku temu przesłanki.
Okej, przechodząc teraz już do samych kwestii związanych z samym interfejsem, może tak tytułem krótkiego wstępu należy zwrócić uwagę, jak ten dostęp do rachunku płatniczego się zmieniał, przy czym nie chodzi tu o zmianę rozumianą jako zastąpienie tego tradycyjnego dostępu do rachunków płatniczych dostępnych online, ale o to, jak ten dostęp został niejako wzbogacony w związku z wejściem w życie dyrektywy PSD2, a za nią implementacją tych przepisów do ustawy o usługach płatniczych. Oczywiście w dalszym ciągu posiadamy Możliwość uzyskania dostępu do naszego rachunku płatniczego bezpośrednio kontaktując się z naszym dostawcą prowadzącym rachunek. Tutaj chodzi oczywiście o na przykład kontakt z wykorzystaniem bankowości mobilnej, bankowości internetowej. Takie rozwiązanie nadal obecnie istnieje. Z drugiej strony, w związku z wejściem w życie dyrektywy PSD2 stworzone zostały ramy prawne dla takich podmiotów, które niejako mają pomóc nam w pośrednictwie w uzyskaniu dostępu do rachunku płatniczego. Tutaj oczywiście też trzeba pamiętać, że w ogóle instytucja tych podmiotów trzecich, czyli third party provider, niejako już funkcjonowała wcześniej, nawet przed uchwaleniem przepisów dyrektywy PSD2. Przy czym te podmioty, świadcząc powiedzmy odpowiedniki obecnie uregulowanych usług, czyli usługi AIS czy usługi PIS, występowały niejako pomiędzy dostawcą prowadzącym rachunek a użytkownikiem, bez jakichś szczegółowych zasad regulacji i bezpiecznej komunikacji. Zasadniczo ten dostęp odbywał się z wykorzystaniem metody tak zwanego screen scrapingu, która obecnie na gruncie RTS-ów jest zakazana. Przepisy, które weszły w życie, przede wszystkim otworzyły nam możliwość uzyskania dostępu do rachunków płatniczych z wykorzystaniem podmiotów trzecich na zasadach, nazwijmy to, regulowanych. Podmiot, który prowadzi nasz rachunek płatniczy, czyli dostawca, najczęściej bank, obowiązany został do udostępnienia interfejsu, który umożliwi nam komunikację z wykorzystaniem pośrednictwa podmiotu trzeciego. Tym interfejsem może być zarówno interfejs dedykowany, stworzony tylko i wyłącznie do komunikacji z podmiotami trzecimi, jak również interfejs, który został zmodyfikowany, a jest wykorzystywany do uzyskania dostępu do rachunku przez użytkowników. I tutaj użytkownik może, kontaktując się ze swoim TDP, nawiązując z nim współpracę, zawierając umowę, uzyskać taki sam powiedzmy dostęp do swojego rachunku płatniczego, jakby się to działo, kontaktując bezpośrednio z naszym dostawcą. Jeżeli chodzi o sam interfejs, tutaj na gruncie europejskim powstało wiele inicjatyw, które niejako tworzyły takie podwaliny do stworzenia jednolitych standardów, jak ten interfejs dostępowy powinien działać. Chyba taką najpopularniejszą oczywiście inicjatywa Grupy Berlińskiej jako inicjatywa paneuropejska, w ramach której przewidziane zostały trzy metody uwierzytelniania w związku z dostępem do rachunku i na przykład z zebraniem tych zagregowanych informacji w ramach usługi AIS lub na potrzeby inicjowania transakcji płatniczych. Innymi inicjatywami oczywiście Standard przygotowany przez Związek Banków Słowackich, czyli odpowiednik polskiego ZBP, także inicjatywa podejmowana przez STET, francuską Izbę Rozliczeniową oraz oczywiście polski odpowiednik Polish API, przewidujący już nie trzy metody uwierzytelniania w samym standardzie, chociaż oczywiście została wskazana, nazwijmy to furtka na pracę przy innych metodach uwierzytelniania. Obecnie w Polish API przewidziane zostały zarówno metoda uwierzytelniania redirection, czyli po stronie dostawcy prowadzącego rachunek, jak również metoda decoupled. W tych innych standardach mamy jeszcze metodę embedded z wykorzystaniem wbudowanego narzędzia uwierzytelniającego. Same wymogi związane z interfejsem dostępowym przede wszystkim są niemałym wyzwaniem pod kątem wymogów regulacyjnych, jakie taki interfejs powinien spełniać. Dotyczy to zarówno tych interfejsów, które są stworzone specjalnie dla dostępu do rachunku za pośrednictwem TP, jak również tych interfejsów zmodyfikowanych. Tutaj chcieliśmy Państwu wskazać aż cztery najważniejsze, powiedzmy, wymogi regulacyjne, czy raczej grupy wymogów, które oczywiście się dzielą na inne mniejsze kategorie. Pierwsza to oczywiście interfejs powinien umożliwiać nam identyfikację tego TPP, czyli to będzie albo dostawca świadczący usługę AIS, dostawca usługi PIS lub dostawca wydający instrumenty oparte na karcie w związku z usługą, procesem potwierdzenia dostępności środków na rachunku płatniczym, w skrócie określanym jako CAF. Tutaj regulacyjne standardy techniczne jasno określają, że identyfikacja TPP jest zawsze wymagana po stronie ASPSP. Na potrzeby takiej identyfikacji każdy TPP powinien posługiwać się odpowiednimi certyfikatami. Z rozporządzenia eIDAS wskazane zostały w przepisach zarówno możliwość wykorzystania kwalifikowanych certyfikatów pieczęci elektronicznych, jak i kwalifikowanych certyfikatów uwierzytelniania witryn internetowych. W jednej ze swoich wytycznych EBA wprost powiedziała, że najlepiej by było, gdyby nasz TPP posługiwał się obydwoma certyfikatami równocześnie. Oprócz tego kolejnym wymogiem oczywiście jest bezpieczeństwo komunikacji. Chodzi tutaj o to, aby te informacje, które są przekazywane i wymieniane pomiędzy wszystkimi podmiotami uczestniczącymi w danej sesji komunikacyjnej, nie zostały to, że tak powiem, skompromitowane, ujawnione. Tutaj zarówno to bezpieczeństwo komunikacji dotyczy przepływu tych danych, jak i tego, aby te informacje nie były ujawniane na rzecz podmiotów pracujących lub współpracujących z dostawcami, którzy świadczą te nowe usługi płatnicze. Wymogiem oczywiście także dostępność, która jest rozumiana, no powiedzmy, bardzo szeroko. Chodzi tutaj o porównywalną dostępność do innych interfejsów, które są udostępniane przez dostawcę prowadzącego rachunek płatniczy do bezpośredniej komunikacji ze swoimi użytkownikami. Tutaj dostawcy, którzy udostępniają te dedykowane interfejsy, zobowiązani są do zapewnienia tego API co najmniej na takim samym poziomie dostępności, jak również efektywności, jaki jest przewidziany dla interfejsu o najwyższych wskaźnikach w bezpośredniej komunikacji pomiędzy użytkownikiem a dostawcą prowadzącym rachunek. Tutaj też warto nadmienić, że te wskaźniki zarówno będą się odnosić do kwestii samego działania tego interfejsu, jak również do wsparcia technicznego na rzecz TPP, które musi zostać zagwarantowane przez naszego dostawcę prowadzącego rachunek. Szanowni Państwo, z naszej strony to niestety tyle ze względu na ograniczenia czasowe. Bardzo dziękujemy za możliwość przedstawienia chociaż w takim telegraficznym skrócie całego zagadnienia związanego z wymogami SCA oraz API, które musi udostępnić dostawca prowadzący rachunek. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.